Dzień dobry wszystkim, dzień dobry publiczności. Kolejny odcinek, a w nim dalej temat gigantów. Znalazłem kolejne informacje na temat gigantów, tym razem na temat gigantów, którzy żyli na terenach współczesnego Meksyku. Otóż w jednym z kodeksów u Azteków zanotowano, że giganci mieli budować piramidę w Choluli, jak również mieli uciekać przed potopem. Kodeks, bo mowa o kodeksie Rios, jest to kodeks Rios, który, który dokument, jest to dokument prekolumbijski zawierający informacje, informacje na temat kalendarza Azteków oraz opis stworzenia świata. Sam dokument trafił po wielu latach, odnalazł się nie wiedzieć czemu w Watykanie. Nazywany potem kodeksem watykańskim. Został prawdopodobnie wywieziony przez konkwistadorów, przetrzymywany u prywatnych, w prywatnych rękach i potem wypłynął w Watykanie. Uważa się, że jest on częścią innego kodeksu większego. Wiąże się go z manuskryptem Telleriano-Remensis, znajdującym się w Bibliotece Narodowej w Paryżu. A częściowe autorstwo tego kodeksu przypisuje się dominikaninowi Pedro de los Riosowi, byśmy powiedzieli, Pedro de los Rios, który w latach tysiąc pięćset czterdzieści siedem do tysiąc pięćset sześćdziesiąt dwa pracował w Oaxace i w Puebli. Niektóre fragmenty napisał jego brat i tak dalej, i tak dalej. Ale y, o co chodzi? Pierwsza y, tutaj w tym kodeksie jest opis y, epok świata i historię zagłady. Ale dzisiaj y, to będzie w kolejnym odcinku, a w tym odcinku będzie o gigantach. No i teraz pytanie, czy jeżeli wiadomo, że indoktrynacja Indian była dość duża religią katolicką przez konkwistadorów, przez zakonników, ale ten kodeks wydaje się autentyczny, dlatego że sami konkwistadorzy byli zdumieni, powołali nawet komisję, która miała zbadać mity, mitologię Azteków i innych podbijanych ludów, bo przecież o ironię, oni wieźli im Stary Testament i Nowy Testament, Ewangelię, a się okazało, że Aztekowie i inne ludy, inni Indianie, wszyscy posiadają informacje na temat potopu. I to wzbudziło zaciekawienie konkwistadorów, bo konkwistadorzy Tak byli mocno zaciekawieni tym światem Indian, a z drugiej strony tak bardzo chcieli go zniszczyć, że aż go znienawidzili. Także była to taka rozdwojenie jaźni, rozdwojenie mm, uczuć. I wracamy do tego dzisiejszego giganta. Gigant miał się nazywać Xelhua i miał być jednym z siedmiu gigantów z mitologii azteckiej, którzy uciekli przed potopem, wspinając się na górę deszcza, boga deszczu Tlaloka. Tenże gigant później zbudował wielką piramidę w Choluli. A Dominikanin, który to czytał, następnie sporządził takie sprawozdanie. Zanim nastąpiło wielkie wylanie wody cztery tysiące osiemset lat temu, poza, <clears throat> nie lat temu, tylko cztery tysiące osiemset lat po założeniu świata, kraj Anahuac został zamieszkany przez gigantów, z których wszyscy albo zginęli w wielkim wylaniu wody, albo zostali przemienieni w ryby, poza siedmioma, którzy uciekli do jaskiń. Od razu nasuwa mi się taka ciekawostka. Kolejny raz jest zapis w jakiejś mitologii o przemienieniu w ryby. Ja mitologię z krajów świata, wszystkie podania, które przejrzałem, między innymi z angielskich książek, które znalazłem, ciekawą stronę o autorach, o książkach angielskich, w których autorzy zrobili, w którzy zbadali mity, mitologię wszystkich zakątków świata, dosłownie wszystkich. No i powtarzają się tam pewne elementy. Wojna bogów, wojna bogów z gigantami, zabicie ludzi, zabicie pierwszych ludzi, cztery totalne katastrofy wielkie, globalne, ziemskie, katastrofy na ziemi. Jest jeszcze mowa o dwóch rodzinach, o dwóch rodzinach bogów, o dwóch stronnictwach. Nie wiemy, czy to byli bogowie, te dwie rodziny, czy, czy dwie rasy też. No, kobieta i mężczyzna uratowani, to wiadomo, ale wszędzie są giganci, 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 ale jeszcze jest w kilkunastu podaniach właśnie, że część ludzi została zamieniona w ryby, część w małpy, a przypominam, że w księdze Henocha jest zapis, że te kobiety, które spały z tymi aniołami, którzy przybyli na ziemię i porodziły gigantów, to one potem w czasach potopu jako, jako kara, to ten najwyższy miał, mie, miał je zamienić w syreny. To taka ciekawostka. I kolejny raz widzę, że jest o tym przemienieniu w ryby, więc też jest coś na rzeczy. A jeszcze jest kilka podań, gdzie wspomina się o gadach. Także nie wiem, czy poprzednia część, gdzie właśnie mieszkańcy Fidżi wspominają, że pierwsi ludzie mieli ogony, nie ma czegoś wspólnego właśnie z syrenami albo z jakimiś gadami. Będę jeszcze zastanawiał się nad tym i, i, i rozważał w kolejnych częściach. Zobaczymy, co nam z tych rozważań wyjdzie. Może złoży nam się jakiś obraz tamtych pierwszych ludzi, tych pierwszych gigantów. Zobaczymy. I dalej w sprawozdaniu mnicha był zapis: kiedy wody opadły, jeden z gigantów nazywający się Xelhua o przydomku architekt udał się do Choluli, gdzie jako monument ku czci Tlaloka, gdzie jako tak, monument ku czci Tlaloka, który służył za schronienie jemu i jego sześciu braciom, zbudował sztuczne wzgórze w formie piramidy. Nakazał, aby cegły wykonano w prowincji Tlalman, Tlamanalco u stóp Sierra Cecotl i w celu dostarczenia ich do Choluli ustawił rząd ludzi jeden za drugim, którzy przekazywali sobie cegły z ręki do ręki. Bogowie zauważyli z gniewem budowlę, której szczyt miał sięgać chmur. No tutaj takie e, można by zaraz skojarzyć wieżę Babel. Zdenerwowani śmiałą próbą e, Xelhuły rzucili na niego ogień. Wielu robotników zginęło, a pracę pozostawiono, zarzucono, a monument zadedykowano później Quetzalcoatlowi. Także e, tutaj mamy właśnie zapisek dominikański, Dominikanina o gigancie Xelhule, Xelhua się nazywał. Jeden z siedmiu gigantów, chociaż inne źródła podają dziesięć, czternaście, czternastu gigantów, że żyło na terenach Meksyku i jeszcze na terenach dzisiejszego Meksyku. I jeszcze jedna informacja. Kinan, Kina, Quinametzin, Quinametzin. W azteckiej mitologii Quinametzin mm, żył w czasach przed erą Słońca Deszczu. Przed erą Słońca Deszczu. Za chwilę jeszcze zrobię kolejny odcinek, dowiecie się o pięciu słońcach, czyli o pięciu erach Ziemi, w których nastąpiły cztery wielkie katastrofy według Azteków. I tenże Quinametzin, kolejny gigant, miał żyć w erze przed erą Słońca Deszczu. Quinametzin miał dziesięć do dwunastu stóp. Wypisałem sobie wcześniej, że stopa tak obecnie plus minus to trzydzieści przecinek czterdzieści osiem centymetra. A więc tenże gigant mógł mieć dwa metry czterdzieści trzy centymetry bądź trzy metry sześćdziesiąt pięć przecinek sześćdziesiąt pięć centymetra.
Tak, dwa metry czterdzieści trzy i trzy metry sześćdziesiąt pięć. To był, to był jego wzrost. Dalej podano wagę, że mógł mieć sześćset sześćdziesiąt do tysiąca stu funtów. Funt obecnie to jest zero przecinek czterdzieści trzy kilograma, a więc taki gigant wymieniony tutaj i podane te wymiary, to mógł mieć, słuchajcie, dwieście sześćdziesiąt cztery kilogramy bądź czterysta czterdzieści, czyli prawie pół tony. I dalej napisano, że bogowie ukarali gigantów, dlatego że ci nie oddawali im należnej czci. Potem było, jest napisane, że z nieba spadł deszcz, dosta- giganci dostawali jeszcze znaki z nieba, ale widać albo ich nie odczytali prawidłowo, albo nie chcieli się podporządkować. Ukarani przez bogów za brak oddawania należnej czci. Uważa się, że przez nich została też zgładzona cywilizacja ludzi. Kara z nieba tak spadła na nich i konstrukcja właśnie piramidy w Choluli i miasto całe Teotihuacan, na którego później miejscu obecnie istnieje Meksyk, były przypisywane właśnie temu gigantowi, były jego własnością, jego atrybutem. I o samym mieście Teotihuacan napisano miejsce, gdzie człowiek spotyka bogów. A place where man became gods, czy ludzie stają się bogami i odbywają się spotkania. Także taka informacja. Mamy jeszcze wypisane, słuchajcie, imiona innych gigantów. Cuauhtémoc, Cuauhtémoc, jeden z czterech gigantów, którzy podtrzymywali niebo na początku epoki Piątego Słońca, czyli po potopie. U Azteków występuje coś takiego właśnie, że podczas czterech... Jest taki zapis, że podczas, po, w czasie, w czasie, nie podczas, a w czasie wielkich czterech światowych katastrof na Ziemi zawsze ktoś mm, wyłamywał jakby jeden filar Ziemi. Coś się działo na Ziemi, że jej jedno, jakby jedna noga, jedna ręka została wyłamana i wtedy trzeba było zrobić jakąś podporę, tak sobie to tłumaczyli. I potem mamy kolejnego giganta, że Iskoalt, Iskoalt, też drugi z czwórki gigantów, którzy podtrzymywali niebo na początku epoki Piątego Słońca, w której my żyjemy.
Is, Iskakli, Iska, Ku, L, I, Iskakuli, trzeci z czwórki gigantów, którzy trzymają filar ziemi na początku epoki Piątego Słońca. Teneksucze, czwarty gigant trzymający niebo na początku epoki Piątego Słońca. Xelhua, gigant założyciel miast Kuau-Ke-Cholan, Itzcoan, Epatlan, Teopantlan, Tehuacan, Cuscatlan i Teotitlan. Gigant zbudował piramidę w Choluli. Gigant Tenok, założyciel Tenochtitlan. Uwaga, bo Tenok, Tenoch bardzo brzmi podobnie do Henoch. Ulmekatl, gigant, który założył mm, Quet, Quetla, Quetlach, Coapan, Quetlach, Coapan. Założył również Tontonihuacan i Huitzi, Huitzi Lapan. Mixtecatl, gigant założyciel Mixteka, miasta Mixteka. Xicalancatl, założyciel Xicalancatl, taki, takie samo imię i taka sama nazwa miasta. I gigant Otomil, założyciel Xilotepec Tolan Otompan. Gigantów z listy mamy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, czyli tyle dziesięciu, czyli tak jakby Adam i jego dziewięciu potomków, czyli do Noego, czyli mamy tą samą listę, czyli no jest to ciekawostka, no jest to ciekawostka, ale mam taką myśl, że wygląda na to, że no mówię, kilkadziesiąt mitów u ludów z całego świata ma potop zapisany. Wszyscy dostali pra-, prawie takie samo wyjaśnienie, albo bardziej kosmogeniczne, albo inne, ale mówię, ci, którzy byli bliżej Boga, Mezopotamia, Iran, Persja, tutaj te rejony, Irak, oni dostawali więcej, więcej, więcej wyjaśnienia. Potem Biblii, Biblia, Abraham wyniósł wierzenia, prawda, z Mezopotamii. To jest potwierdzone naukowo. Kiedy wychodził z Mezopotamii około dwa tysiące lat przed naszą erą, roku dwutysięcznego przed naszą erą, także zabrał te wierzenia i dalej rozpowszechnił, ale no nie tylko, nie tylko w Biblii jest potop. Okazało się, że potop jest na całym świecie i wygląda na to, że ktoś chciał, żeby ten potop został zapamiętany przez ludy całego świata.
Także jeszcze porobię kilka odcinków o tych gigantach, bo jest mnóstwo ciekawych informacji, a potem zrobię jeszcze Genesis z, z Biblii hebrajskiej i, i, i będę próbował dalej porównywać jakieś łapać podobieństwa, żeby sobie odpowiedzieć właśnie na te pytania, no kim byli ci pierwsi ludzie, kim byli ci pierwsi giganci, jak to wyglądało, kto stoi za tym wszystkim. Za ten odcinek Wam dziękuję. Na razie.